At last the Dark Lord's iron fist encircles the innocents of the Shire. There will be no escape for the hobbits from the war that now enters their quiet borders. The last free men might attempt to aid them, but all must face an overwhelming enemy. Warg riders and great war beasts mass for the attack, and none left alive can withstand their power. Perhaps at last the Dark Lord himself shall come forth to gloat in his triumph. Perhaps then, with Gandalf, we might sell our own lives most dearly. In desperation, Treebeard leads the final march of the Ents. With their aid, and with many halfling archers, perhaps the Shire can resist for a brief while.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w ostatnim już odcinku, tak jak tydzień zapowiadałem, Władców Pierścieni. Dzisiaj zajmiemy się... O Jezus, nie wziąłem tego, co trzeba, ale okej. Zajmiemy się niszczeniem Shire. O, dupa. Nie ma, nie ma. Dobra, gitara. Co ja wam mogę powiedzieć tak na koniec serii właściwie? Ta gra jest godna polecenia. Przede wszystkim to jest chyba jedna z pierwszych części Władców Pierścieni, która w ogóle zakładała widok trzecioosobowy ze scenariuszem zniszczenia Śródziemia. Myślę, że to jest dodatkowy plus dla tej gry. Poza tym chciałem kiedyś pograć w multi, ale tak jak mówiłem, zablokowane zostało to przez wydawców, czyli przez Electronic Arts, po wydaniu nowej części gry. No i niestety przez to nie możemy sobie pograć w multi, chociaż chciałem wam to zaprezentować. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Powiem wam, że samą grę, no to już to mówię teraz, nie chcę tam potem wprowadzać jakichś filmików osobnych do tego. Samą grę oceniam na 4 z plusem, bo chciałem właśnie, tak jak mówiłem, pograć w multi i nie mogłem. Ale jest warta polecenia. Dobra, zajmijmy się tu rozgrywką. Encior mnie dopadł. No i dupa. Jak Ent dopadnie, to już jest po ptokach. Dobra, walimy tego maga jak zwykle. Znaczy walimy maga. No gramy magię znowu, jak zwykle zresztą. Łapcie.
Niziołki fajnie wyglądają. On wygląda jak ten, jak dziadek Bagginsa. Bilba w sensie. Nie, Bilbo to był ten dziadek. Tak, właśnie. On wygląda jak Bilbo. Ten, co żeśmy go zabili właśnie. A to jak Tuk. To była jedna z... W ogóle tutaj chyba były dwie rodziny w... Wow, w tym całym Shire. Mianowicie było sobie rodzina Tuków i była sobie rodzina Bagginsów. Czy oni nie przepadali chyba z sobą dokładnie? Mimo wszystko, gdy były jakieś imprezy, to jakoś sobie dawali radę ze sobą. Dobra, zaczynamy niszczyć domki teraz. Wow, kapitan. O nie, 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 nie. Nie no, strollowałem się. Shit. No strollowałem się na górce. Ja. No to wykorzystał. Co za mała bestia. Nie no, zginie zaraz i to będzie gorzko żałował tego, co poczynił w tej chwili. Masz encik. Dziękuję. Chodź tu. <laughs> Płoń tam. Bo już widzę, że jedna norka poszła komuś. No tu dwóch lata za mną. Są powaleni jacyś. O, balistę przez przypadek zniszczyłem. No trudno. Zdarza się i tak. Chciałem tą balistą coś poczynić. No ale... Tak jak mówię. Nie wszystko zawsze się udaje. O, ale miałem farta teraz. LOL. What the fuck. Czy on kamieniem rzucił jakimś, czy coś? Dobra, nieważne. Zajmijmy się teraz tym. Zajmijmy się domkami tymi. Niech oni sobie walczą z tymi kapitanami i tak dalej. Może by tego Enta jeszcze tutaj spalić. Bo tutaj przed chwilą widzieliście, trochę zrobił. Dom Hobbita. Trochę mi to zabrało? Nie, nic. Czyli tylko ogień na nich działa. Dobra, dwa już zniszczone. Co oni tu chcą zrobić? Ze mną. No. Dobra. No nie, jeszcze Ent idzie. Z dwóch stron idą. Trzeba jak najbardziej uciekać przed nimi. To się nie robi zbyt fajne. O, dostał chyba lekko.
Patrzcie, jeszcze idą w tamto miejsce, żeby się podpalić, a to są geniusze. Ja nie wierzę. Gramy na średnim poziomie, tak jak zawsze. Nie jest za wysoki, nie za łatwy, nie za trudny, ale w każdym bądź razie i tu już mam problemy z przejściem gry, mimo wszystko. A te enty dalej za mną biegają. O, oberwał lekko. He, z rykoszeta. Uff. Dobra. Już ich nie ma. Już czwarty dom poszedł. To jeszcze dwa nam zostały. Tutaj. A te hobbity niezbyt wielki opór stawiają, zwłaszcza że idą na hita, patrzcie. Już w następnym tygodniu prawdopodobnie zapowiem wam, że ruszymy z serią Bitwy o Śródziemie, co też nie byłoby złym pomysłem, bo przez długi czas grałem w tą grę. Jak na to, że to jest bardziej gra taktyczna niż typowo taka jak w tej chwili gram, czyli że steruję normalnie postacią, wszystko mogę zabijać, wszystko i tak dalej. Tam przede wszystkim sterujemy, tak jak mówiłem, w sposób taktyczny. No, a taktycznie też lubię się czasami wykazać. Ha. Dobra, już ostatni będzie domek. No i chyba koniec będzie już z tymi domkami. Co teraz mamy zrobić? What the fuck? Ej, jo, ile entów. A to jest chyba ten ich cały boss, drzewiec, no właśnie. Balrog. No bez jaj. Bez jaj. Ale twardzi są. Strasznie dużo nawalają. Patrzcie, jak szybko mnie mogą zabić. Nie wiem dlaczego. Ha! Płoncie! Nie wyszło mi to. No i zaraz padnę. Balrog został pokonany, ale czy on wybucha? Kurde, twardzi są. Dobra, zabijemy ich zaraz. Ale ich tam pełno lata, naprawdę pełno. Nie wiem, czy to będzie takie proste, jak mi się wydaje. Popatrzcie. A, podpalił się.
Co ty chcesz mi zrobić, stary? Tym płomyczkiem więcej robię Entowi niż tymi... jakimś... o. Łukiem śmiesznym. Płoń. Hehe. Patrzcie, jaki on jest odporny. Strasznie mocny. A zaraz go zabijemy. To jest bohater. Wow. Nie chcę zbyt do niego blisko podchodzić, bo on pewnie raz się zamachnie i mnie nie ma. Ale jak szybko biega. No. Bijcie go. Bo sam go nie rozwalę chyba, bo nie mogę w niego trafić w ogóle. O nie. Tak dobrze to być nie będzie. No. Który to już raz? Wow. Uff. Chyba zginął. Chyba zginął. Dobra, jest. Udało się. Zabij 50 hobbitów, aby zwabić Gandalfa. 1. A te enty też się liczą? Czy coś? Wow. Pomogę wam trochę i teraz bijcie. Teraz powinno być ok. Na razie jest... dobrze się trzymam. 3. Dobrze, że przed chwilą nie dałem. Wow, kapitan za mną gania. O, w dupę. Nie, zbugowałem się na jakichś belkach. Zaraz padnę. Nie wystarczy raz trafić. A nie, jeszcze nie tak łatwo. Podchodźcie. Dobra. Coś się uleczyłem, już jest lepiej. Byle do mnie... A to nie, to jest gwardzista. Kurde. Co to miałem zrobić? Masakra. Witam was ponownie. Niestety musiałem na chwilę odejść od komputera. Musiałem nieco tam pomóc w domu. Dlatego lekko się chwilę biegło. Kondycję się ma, ale mimo wszystko wiecie, jak się biega w laczkach, to tak ciężko, więc trzeba trochę oddechu złapać. Zwłaszcza, że nie jest teraz najlepsza pogoda. Wiecie, o czym mówię, że jest po prostu gorąco. I co za tym idzie, strasznie szybko się można zmęczyć. Kurde, nie trafiłem. Kapitana. LOL! No, ale we mnie trafił. Dobra, już chyba złapałem oddech, możemy iść dalej. Możemy ich tutaj trochę poniszczyć. Tego kapitana tutaj to ja nie wiem, co ja mu zaraz zrobię.
Kurde, odsunął się. Ja też się odsunę, żeby we mnie nie trafił. Kurde. Wal się. To jest mój chyba odwieczny problem, ci gwardziści. Bo ich można bardziej gwardzistami nazwać niż kapitanami. Spełniają tę samą rolę, co gwardziści właściwie. Ciągle zasłony jeszcze stawiają, to jest najbardziej denerwujące. Ja ich nigdy nie stawiam. Wiem jak, ale mimo wszystko nie poczułem jeszcze potrzeby stawiania <clears throat> takich właśnie tarcz. O! Gandalf na sokołach leci chyba. A nie, myślałem. <laughs> A musimy Gandalfa ogólnie zabić. Czyli pewnie jakiegoś O, Saurona będziemy mieli. No pięknie. Sauron przeciwko Gandalfowi. To będzie rzeź. To nie będzie bitwa. I tak go zaraz zabijemy. Dobra. Ała, ała, ała. No chodź tu. No, super. Entem to sobie możesz się zasłaniać, cwaniaku mały. Nie miałem szans w ogóle, żeby ich tutaj pozabijać. Nie przynajmniej jak te enty biegają, bo te enty pewnie jakaś jego podstawa, goryle jego. No zobaczcie, co oni tu robią. LOL! Sokół. Zrobiłem błąd, że stanąłem. Dobra, ale trochę enty przynajmniej podpaliłem. Myślę, że to trochę doprowadzi... O, proszę. Doprowadziło ich to do śmierci. Uff. Nie, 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 nie. Uff, udało się. W ostatnim momencie. Ty, Gandalf, co ty tak biegasz? Chodź, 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 chodź. Kurde. Nie uciekaj. Uff. Udało się. Ale on ma szybciej regenerowanie tych wszystkich czarów. Ciągle lata z tą tarczą. <laughs> Co za leszczu. Nie może trafić we mnie. Ja biegam.
Jak biegam, to nie może trafić. Dobra, tego enta tu trzeba podpalić. Dobra. Daj. No, czyli co, jak go zabiję, to będzie koniec? O, trafił pierwszy raz, ale zobaczcie, jakie potężne on ma te strzały. Raz tylko trafił, a już prawie zginąłem. Łap. Drugi raz we mnie trafił. Gratuluję. Aj! No i oszustką przeżył. No nie, helnął się. Ale niewiele mu to dało. Chyba niewiele mu to dało. Może być tak, że mu się jednak życie zregenerowało. Zaraz zobaczymy. Kaj, chodź tu, nie uciekaj. Kurde. Też chciałem to właśnie użyć. Po co ci była ta zasłona? Szybko wstał. Ła, ła. Ła. Uff. Uff. Kurde. Nie biegaj. Daleko masz tu. O! Tak, to pierwszy ten lepszy. O! No to cóż. Żegnam się z wami, bo widzę, że to już koniec rundki. No i do zobaczenia za tydzień w kolejnej nowej serii Władca Pierścieni i Bitwa o Śródziemie. Tak, tak się nazywa.
History is no more for this happy race. Their hobbit holes are now tombs, their party trees kindling, and those who survive are now enslaved by the Dark Lord Sauron. Treebeard was in the end no match for the fury of the orcs. He now serves as a bonfire into which halfling bodies are thrown. Even the great wizard Gandalf could not stand before the Dark Lord. He has fallen and cannot be restored. His purpose here has ended. Those who did not fight in this war shall now become the final victims. Their homes shall be burnt, and the future of their children shall be sacrificed upon Sauron's cruel altar. Death and ruin are all that shall remain. For the Dark Lord's cruelty will know no limits, and in the end all shall be destroyed. For now the darkness has covered all living things, and it has claimed us all.